Get ready for the next battle. Battle. Battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu. Przed wami kolejna część serii turniejowej. To jest już mecz numer trzynaście w moim wykonaniu, a na waszych oczach jest to dopiero gra numer pięć. Wynik mam na razie ładny, bo jedenaście zwycięstw, jedna porażka. Mam nadzieję, że podtrzymam, yy, może nie, właśnie inaczej. Nie chciałbym podtrzymywać porażek, więc liczę na to, że się przełamię i zrobię znowu jakieś jedno zwycięstwo, a, albo cztery chociaż. I, i wtedy wyjdę sobie pierwszy z grupy. To byłoby całkiem fajne, bo na razie mamy, yy, bo na razie mamy z Losarencim w sumie chyba tak, że on ma trzynaście, ja mam jedenaście, tylko że on ma dwie gry mniej, więc no każde moje potknięcie może mnie kosztować miejsce numer jeden, a tego bym nie chciał. E, taktykę widzieliście, rozkład jazdy jest znany. E, co do ogólnie tutaj e, kwestii związanych z buildem, no to ten build jest jako taki nawet dobry, ale kurde, najbardziej to się zdenerwowałem, yy, bo mi nie wyszło. Yy, to znaczy inaczej, bo przeciwnik miał mieć w poprzedniej grze miałem fajniejszy build, yy, znaczy build był taki dobry, ale miałem cztery artefakty smoka, to mi się rzadko zdarza. No niestety przeciwnik nie podmienił mapy i nie mogliśmy tego rozegrać. Szkoda. Szkoda, szkoda. No, to w każdym razie ja się postaram stąd jak najszybciej wymigać tymi jednostkami. Mam nadzieję, że ten koń szybszy nie będzie aż tak. Ewentualnie, że się odpowiednio zastawię. No i w sumie, no co, jest szczęście. Statystyki przeciwnik ma dobre. Ja mam też dobre. Mam nadzieję, że bitwa będzie przyjemna, no. O, rozkład dostał też, też dobrze. Ekspert szczęścia, no, czyli to jest wjazdowy build bez defa. Uuu, bez defa. Ale jak on mi tutaj się wpierniczy, no to stracę jedną jednostkę, nie? Ja, ja co prawda defa mam i to całkiem sporo, ale no robimy tak. Dobra. Ty sobie oczywiście śmigasz w ten sposób. No i co? No i teraz przeciwnik nas tutaj, no stracę jedną jednostkę prawdopodobnie. Prawdopodobnie jedną jednostkę stracę. I, i pewnie będzie to jeździec, ewentualnie, no ewentualnie smok. Jak widać, ten nasz rozkład robi stosunkowo niewiele. Stosunkowo niewiele.
A nie, kurde. Powiem wam, że mniej niż sądziłem. Tylko teraz pytanie, czy ten, czy Gryf jest w stanie na strzała ściągnąć córę. Furię znaczy, bo jest go trzydzieści cztery. Nie, nie jest. Dobra, to teraz obijemy sobie, tak, obijemy sobie z, najpierw Gryfa nią. Nie będziemy się, no właśnie, zrobimy tak. Bez konterki. Bardzo ładnie. Zabijemy Gryfa. Dobra, to akurat poszło spoko. Dobra. Mamy dwie jednostki z głowy. No, powiem wam, że wybory, których dokonał przeciwnik tutaj yy, mi się zdziwił mnie troszeczkę. O tak może. Zdziwił mnie troszeczkę, bo to się powie, bo jakbym miał tutaj czempiona. Oj nie, nie. Trzeba szturm teleportu na Minotaura. Yy, weźmy się, ustawmy tutaj. Dokończy go. Dobra, otworzył sobie drogę. Teraz my przeciwnika zaskoczymy i zrobimy tak. Dobra. Chyba będzie zły. Chyba będzie nasz, nasz przeciwnik na nas <laughs> zezłoszczony, że... <laughs> O Boże. Ale, ale zrobiliśmy wjazd. A, zasłaniam kapłana znowu, no. Wow! Jakie to są chore obrażenia. O. Dobra. Idziemy sobie powoli tutaj. Ciekawe, co on ma, bo tak, rzucił haste'a. Nie no, w sumie jak miałby coś innego, to by pewnie rzucił. Tutaj jedyną taką okazją jeszcze dla niego jest ewentualnie jakieś szały, nie? Ale nie sądzę, żeby tu były, bo nie ma miejsca. Zwyczajnie nie ma, mie- nie ma miejsca. Przy, przy levelu siedemnastym bohatera. <clears throat> No kurczę. Trochę mi nadal głos siada, ale staram się jak mogę. Dobra, fajniutkie te obrażenia. Yy, poszło tak, dziewięć od żywiołów. Uuu. Jakby się tak nie ustawił i wcześniej to zrobił, no to byłoby całkiem spoko, ale obecnie no to nie ma co zbierać.
Yy, przeteleportujemy go sobie, nie? Albo nie, czekaj. Zrobimy tak. Yy, pół tury. Dobra. Teraz uwaga, uwaga, panie i panowie, powinniśmy ściągnąć teoretycznie prawie całego lub całego. Yy, ile, ile on mnie zabił? Kurde, czterdzieści pięć. Naprawdę miał powera ten, ten osiłek. Ile ty masz prędkości? osiem. <clears throat> Czyli jednostki z osiem dochodzą. Teleportacja. No, prawie. Jeszcze szczęście? O! O! Dobra, sorki. To było straszne. To było straszne. Ale rzadko mam po prostu takie coś, że tak siedzi. Pewnie się nie spodziewał, że w taką ścieżkę rozwoju pójdę po prostu grając na przystań, bo jest to dosyć ryzykowne. Gdyby tutaj przystań zagrała takie swoje typowe maksimum, no to ja miałbym problem. Ja, ja bym miał problem, a tak to no, tak to nie. Zróbmy tak. Yy... Czekaj, zero sześć, to ty wpadniesz za niego. Yy, to niedobrze. To czekaj. I tak będzie trzeba cię przeteleportować, to najwyżej jedno w przód. Trudno. Boska siła, o. To będzie już wtedy kozackie. Tak. Odsuwamy smoka za chwilę. Może zabije mi smoka. Nie? Dobra, okej. Chciał zakończyć grę po prostu. Rozumiem. E, dajmy defa. Szturm teleportu. A nie mogę cię? A, mogę tutaj? Dobra. To tutaj. Weź daj waita. Dobra, lecimy w ten sposób. <laughs> Jest. Straszne obrażenia. G G. Dziękuję, dzięki za gierkę. To, to w ogóle, Adriancat to w ogóle jest kolega z duelu Elwina. Um, z duelu Elwina, czyli też mapy duelowej. Kiedyś wam ją pokażę na kanale. Dobra, na razie kończę odcinek. Dzięki za obecność i lecimy z następną gierką z Adrianem. Trzymajcie się. Cześć.